Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej misji Battlefield Bad Company 2. Śnieżna Ślepota, czyli kontynuujemy naszą poprzednią misję. Znaczy ogólnie kontynuujemy kampanię i lecimy do satelity.
Ruszajmy na miejsce katastrofy. Już!
No, na miejsce katastrofy, bo lód, woda. Wow. Myślałem, że wpadłem. Jakoś ciało, czy to jest jakiś błąd grafiki? Miałem jakieś takie paski. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie miałem. Tam niby jest gdzieś nasz wózek, ale dobra, idziemy. Czyli tak, ja się z wami witam, z tej strony KUKI125. No i zapraszam do oglądania. Weźmy C4, nie wiem po co, ale sobie weźmiemy. A, tu jeszcze gdzieś broń leżała, z tego co kojarzę, może się przydać. Właściwie nie, wezmę sobie tamtą broń. Przy okazji zwiedzę budynki, może przekaźniki znajdę. Chciałbym je rozwalić, ale wątpię, że będą tu. Tylko chyba będą w tych budynkach. Trzeba będzie iść dalej, a jednak... Bo szczerze powiedziawszy, ja już nagrałem ten odcinek. A już miałem tyle zaśmiecone, że chyba tyle zaświecone dysk z tymi wszystkimi odcinkami, że chyba sobie przez przypadek usunąłem i trzeba jeszcze raz nagrać. A jakoś nie widzę go. No! Jaja se robisz?
Wrogowie po lewej! Powstrzymać ich!
Ja chciałem wziąć ammo.
Trzymajcie się blisko
Dobra. Co by se tu wziąć? Weźmiemy ciebie. I weźmiemy ciebie.
satelity! Wyjmujcie skurwieli, zanim zdążą tego trafić! Granatnik na dachu!
Nie pozwólcie im trafić w satelitę!
Nie ma go już. Będzie tam wychodził. O, dobra, dostał. Mogę przeładować. Granat. Nie zabiło go. No, jeszcze jeden.
Jest tu!
Chodzą mi na celownik, nie mogę strzelać.
Granatnik na dachu!
O, dostał chyba. Ammo. Macie granata. Nie będę wychylał.
Żołnierze z prawej, zajmijcie się nimi!
Okej, idę. O, niby taki ciepły, przez środek sobie przewinąłem. Nie wiecie zbytnio, o co chodzi.
Widzę paru Rosjan.
Snajper.
Granatnik na dachu!
Dobra, zatrzym się. O, jeden strzał został, nie będę marnował. Biegniesz. Rozwaliście go. A, dwóch naraz.
Oznaczam śmigłowiec wroga, kryć się! Zajmij się tym skurwielem! Znajdź jakiś granatnik!
Dobra. Mam! Dostał. No i żyje!
Znowu trafili, kurwa!
Ech, ten klimat. Dobra.
Niech to jasna cholera!
Nie trafiłem!
Jeśli go stracimy, będziemy mieli przesrane!
Dajesz, szybciej. No. Już do tyłu poleciał, kurde. Dobra, teraz cię trafię i rozwalę, bo nie ma... Nie ma cię. Dostał. Dobra. A zdążę, po zdążę, zdążę.
Chyba sobie usiądę. Wygląda na to, że wszystko w porządku. No, może poza pogodą. Miejmy to za sobą.
Dobra. Tym razem nie przewinę, bo jednak... Mam nadzieję, jest to fajna jeszcze ta wstawka.
Pogoda się zmienia. Wy dwaj zabezpieczcie czarną skrzynkę. Spróbujemy skombinować jakiś transport.
Zawsze czarna robota spada na mnie.
Lepiej zawołajmy sierżanta. Zaraz wrócę. Tylko mnie nie zastrzel!
Okej, postaram się. A nie, nie mogę, bo nie mogę strzelać w swoich. <clears throat> Ale różnie bywa.
I to, co mówili tam w tej wstawce, co przewinąłem sobie przez przypadek. Mówili, że nie może Sweetwater nie może tego wyciągnąć, bo to ma z 1000 stopni. A teraz po prostu to wyciągnęliśmy jak ryż z opakowania po ryżu. Trochę głupie porównanie, ale dobra. To jest z góry, okej. Lecimy szybko, bo zamarzniemy.
Marlowe, słuchaj! Zrzuciłem flary, żeby oświetlić drogę. Może pomogą.
No coś tam.
Marlowe, tu dowódca Bravo 2, zgłoś się. Gdzie jesteś? Szukamy Haggarda. Flynn nie odpowiada. Jeśli mnie słyszysz, rozejrzyj się za jakąś kryjówką.
Czyli po prostu domek.
Szukają nas Ruscy. Przeczesują całą pieprzoną górę. Musisz się ogrzać i szybko przemieścić do kolejnej kryjówki. Na zewnątrz długo nie pociągniesz. Trzymaj się.
Granat, bo wiem, że tam jest wróg. I on chyba nadal tam jest.
Я потерял этот кусок дерьма!
Jestem szybszy. Ma się refleks. Dobra. Dobra, rozpalmy ognisko. I lecimy. Lepiej zawsze przeładować. Tak, on tu jest.
Его три!
A tym razem mnie zaskoczyłeś, myślałem, że będziesz dalej. Albo może wezmę Abekana. Dobra, wezmę, bo jednak jest trochę mało ammo, ale jednak jest granatnik i też cała serią.
Marlowe, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale jeśli chcesz przeżyć, musisz się ogrzać. Rozpal ogień.
A teraz trochę na odległość. Zdjęci. I mogę lecieć.
Nadal szukamy Amerykańców! Zachowajcie czujność! Psia mać!
Psia mać. Zwalmy sobie to ogniem, krzesełko. O, jest zimno. Dobra, i jak tu trafić? No, wejdź! Kurde.
Nadal szukamy Amerykańców! Zachowajcie czujność! Psia mać!
No. Kurde, tak się często jest zimno, że aż nie dawałem rady strzelić. Dobra. Dobra, jest zapisywanie. Czyli tu się potem... O, żyrandol! Pierwszy raz zauważyłem żyrandol. Tu jest jakiś komin, tu jest kominek. Dobra, lecim. Dalej. Chyba też nikogo nie ma, mam nadzieję. A, się zezłem. Oj, jak ja nieładnie sobie zazłem. Jego nie ma. Jest jeszcze. Aha, i koniec. No pięknie. Dobra, rozwaliłeś, będzie ogień. Dobra, nieważne. Daj mi przeładować, to cię rozwalę. Gdzieże się stąd? Już cię nie ma. Ja tak załatwię sprawę. Nie będę marnował, bo wiem mało. No, udało się, bo za pierwszym razem on mi się ustawił w tym miejscu. Ja na niego wskoczyłem i z odległości chyba pół metra strzeliłem mu z granatnikowej. I wtedy się trochę nie udało i zginąłem, musiałem powtarzać. Dobra, tu jest wyjście. Ale tu nie widzę wyjścia.
Dobra, jest szósty granatnik. O, wow, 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 wow. Wow. Jak? Jeszcze budynek mi na mnie zawalił. Przecież ten granatnik strzela 3-4 strzały, a ja dostałem 6. Znowu tu. Ajajo. Kurde. Nikogo nie było. Hej, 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 hej. Do środka nie po terminie. Żebym nic nie widział. Ło, ho, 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 ho. Gdzieże jest? No. Dobra, dostał. Dobra, do drugiego. Ło. Jak? To jest niemożliwe, mam pełne życie, on strzeli przede mnie i zginę. Nie, dobra. Koniec zabaw. Wkurzyłem się. Wkurzyłem się. Macie przesrane. Tu po cichu. Gdzieżeś jest? Byłaś. No i nie ma was, no i proste. Tak ciężko było zginąć. Co? Najwidoczniej tak. Rój? Przez drzwi kulturalnie. Kulturkę trzeba mieć.
Fuck. Aha, zabiłem go granatem, fajnie. Pierwszy był. Jest, zapisywanie, dobra. Teraz już jest prawie spokój. Kurde, łóżko mi zabrało. Takie łóżko to. Weźmy sobie granatnik, zawalmy sobie domek. Nie no, trochę strzela. No i jest domek. I jak mówiłem w pierwszym odcinku, jest to Frostbite 1. Nie wiem, dlaczego nieraz piszę, że to jest chyba Frostbite 2. Albo może to jest Frostbite 2, ale podstawowy Frostbite 2, który zawala tylko budynek. Pozwala na zawalenie budynków i rozwalenie ścian, ale każdy budynek zawala się tak samo. A w Battlefieldzie trójce jest Frostbite 2. No. Jest Frostbite 2. Nie przejdę. Jest Frostbite 2, ale albo podkręcone Frostbite 2, albo <clears throat> po prostu Frostbite 2. Bo szczerze powiedziawszy tam, że niby było mówione, że każdy budynek zawala się inaczej. V. Myli mi się to cały czas. No i teraz zeszliśmy już do takiego momentu. O, jakie ładne widoki. Miał jakiś lepszy. Ładne góry. No i teraz wyszło słoneczko, pogoda się już polepszyła, bo zeszliśmy z góry. I teraz można nawet wrócić, poszukać przekaźników, albo one tu są, ale nie chce mi się, wolę sobie to jakoś samemu zrobić, albo sobie po prostu filmik jakiś odpalę.
Ej, brawo 2, tu piekielny jeździec, słuchaj, mam tu u siebie resztę twojego oddziału. Wydostaniemy się stamtąd. Tylko na razie nie wiem jak. Trzymajcie, chłopaki, tak trzymać, nie przestawajcie. No to do zobaczyska.
Da radę.
Brawo 2, tu piekielny jeździec. Piotr, oni się od granatników. Spróbujcie dostać się na dach, stamtąd was zabiorę, tylko szybko. Bo nie wiem, jak długo tu wytrzymam.
O, dobra. Kończymy misję. Wyszliśmy na dach i co przechodziliśmy cały czas tą skrzynką. Jakim cudem?
Witaj z powrotem, synu marnotrawny! Trzymaj się!
No nic. Tak wygląda kolejna misja. Battlefield Bad Company 2, Śnieżna Ślepota.
To jest broń skalarna.
A ja żegnam się z wami.
Cudeńko, prawda?
To niemożliwe.
Wysłuchajcie do końca ich komentarzy.
Nigdy nie słyszałeś o operacji Aurora?
I zapraszam do kolejnego odcinka
Słyszałem, ale nawet jeśli udałoby się wytworzyć pole skalarne.
To w troposferze rozpętałaby się potężna burza magnetyczna.
za tydzień i do usłyszenia jutro.
Zaraz, zaraz, zaraz. A po polsku?
Cześć, trzymajcie się.
Broń skalarna emituje niezwykle silne impulsy elektromagnetyczne.
No i?
No i odpalają ją w odpowiednim miejscu, wysiada sieć energetyczna w Stanach, nasz wspaniały kraj popada w anarchię, co skłania Rosjan do złożenia nam wizyty. Koniec, kropka. Więc lepiej znajdźmy tego gościa. To Arkady Kirylenko.
Cholera.
Ten koleś, co go wtedy nie odstrzeliłeś?
Jest związany z tym projektem?
Kirylenko jest tym projektem, więc albo wyruszamy, albo on zniknie.
Muszę omówić to z Braidwoodem.
Nie, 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 nie. Zamiast nas pośle paru przygłupów z sił specjalnych z jakimiś pedalskimi kardiomonitorami przy spluwach.
Sierżancie?
Psiakrę, mam 44 lata. Troje nieślubnych bachorów na głowie i karierę, która zmierza donikąd. To miała być moja ostatnia misja do kurwy nędzy. Po prostu już nie mogę. Nie dam rady.
A kto uratuje Stany?
A później co?
Jajco!
Znaczy wchodzisz w to.
To, że Kirylenko żyje, to moja wina.
Sweet?
Niech pomyślę. Tak.
Haggard?
Kurde. Ustatkować się jeszcze nie zamierzam. Więc odpowiedź jest całkiem prosta. Wchodzę w to.
Dobra, robimy tak. Jedyny sposób, żeby dorwać Kirylenkę, to podłączyć się do operujących w rejonie amerykańskich oddziałów pancernych.
Następna misja jest moją ulubioną misją, więc nie wiem, czy nawet jej nie przejdę na ciężkim poziomie, choć jeszcze się na tym zastanawiam. <sighs> Jeszcze raz cześć, trzymajcie się.